Witam serdecznie, z tej strony Tomasz Hulak, właściciel firmy Axon. Tym razem mam przyjemność zaprezentować Państwu Renault Scenica, samochód poliftowy. Jest to lift PH2 z 2012 roku z bardzo małym przebiegiem w zaokrągleniu 120 tysięcy kilometrów. Samochód napędzany silnikiem diesla 1.5 dCi. Moi mili, dla osób, które oglądają pierwszy raz tego typu prezentację u mnie, standardowo przejdziemy sobie i sprawdzimy powłokę lakierniczą wokół samochodu, następnie szyby, wnętrze pojazdu, komorę silnika, pracę samego silnika. Zrobimy sobie również standardową jazdę prezentacyjną. Na koniec krótkie podsumowanie i tyle. Kilka informacji porządkowych, jak w przypadku każdego filmu. Pełny opis, pełna specyfikacja, pełna galeria, pomiar grubości lakieru i tak dalej, i tak dalej. Wszystko jak zwykle znajdujecie na stronie www.axon-cars.pl. Kolejna sprawa. Jak wszystkie moje samochody, tak i ten jest zarejestrowany i ubezpieczony. Ja do znudzenia będę przypominał, że jest to jedyna legalna forma poruszania się samochodem po drogach. W dodatku od października mamy sytuację, w której zakładanie jakichś tam śmiesznych tablic niby zgodnych z dokumentacją i z jakimś ubezpieczeniem miesięcznym jest przestępstwem karanym od 3 do 5 miesięcy, od 3 do 5 lat, przepraszam. Kolejna sprawa. Na samochód wystawiana jest faktura. Na fakturze macie wszelkie dane samochodu, przebieg i tak dalej, faktura na pełną wartość, klient nie ponosi już żadnych kosztów, żadnych ukrytych opłat i tak dalej, i tak dalej. Ostatnia rzecz, zachęcam do polubienia kanału, do subskrypcji kanału. W tym momencie zawsze będziecie na bieżąco co do oferty. Lecimy z powłoką lakierniczą. Jak zwykle dla przypomnienia, tak jak widzicie, samochód przyjechał, nic nie było naprawiane, klepane, poprawiane i tak dalej. W mojej ocenie lakier naprawdę w fajnym stanie. Zresztą jest to jeden z moich ulubionych kolorów. Klienci, którzy już kupowali u mnie samochody, wiedzą, że uwielbiam ten kolor. On w słońcu po prostu wygląda genialnie. Dobra. Teraz szyby. Tylne szyby oryginalnie fabrycznie przyciemniane.
No i szyby mamy sprawdzone. Dobra, teraz przejdziemy sobie do wnętrza. Samochód jest w wersji wyposażeniowej Dynamic, czyli w modelach poliftowych mamy pół skóry, plus dodatkowe doposażenie. Jest to samochód z nawigacją, elektrycznie składane i regulowane lusterka, klimatyzacja automatyczna, zestaw hands free, czyli tak zwane wolne ręce. Tutaj w bagażniku ja ostatnio jestem mega szczęściarzem, jeżeli chodzi o zakupy, bo kolejny samochód z pełnym kołem. Naprawdę uwierzcie mi, w większości przypadków zestaw naprawczy. A często pytacie o to. Jak widzicie, środek bardzo ładnie utrzymany, siedzenia niezniszczone, niewygniecione, niewysiedziane. Zresztą, jak już wspominałem, samochód ma bardzo niski przebieg. Dobra, teraz przejdziemy sobie do komory silnika oraz posłuchamy pracy samego silnika. Zarówno silnik, jak i komora silnika nie myta. Wszystko wygląda tak, jak wyglądać powinno. Samochód jest systematycznie serwisowany. Silnik pracuje ładnie, równo, super. Zresztą jest to jedna z najbardziej polecanych jednostek, jeżeli chodzi o dieselka po 2010 roku. Dobra, moi mili, kolejny etap, jazda samochodem, krótka przejażdżka, żeby zobaczyć, jak samochód zachowuje się na drodze, jak przyspiesza, jak hamuje, czy są jakieś niepokojące odgłosy, czy generalnie jest cisza, czy kierownica jest spokojna i tak dalej, i tak dalej. Słuchajcie, ja nie będę za dużo opowiadał. Dodam tylko dla tych, którzy oglądają pierwszy raz, że nie będziemy tutaj robić żadnych testów prędkości i tak dalej. Jedziemy zgodnie z przepisami, legalnie i tak dalej. Tam mamy zaraz ograniczenie, więc sobie zwolnimy.
Radyjko oczywiście działa, ale jest wyłączone. Mamy szósty bieg, cisza. Nigdzie nie ściąga. Hamujemy, jak widzicie, kierownica również. Nic nie bije, nic nie słychać. Tutaj standardowo zawrócimy. Silnik równo, cicho pracuje. Bardzo lubię te silniki, one są nie dość, że mega oszczędne, to jeszcze bardzo dynamiczne. Zresztą jest to poszukiwana jednostka. Szósty bieg. Cisza, spokój, samochodu nigdzie nie ściąga. Słuchajcie, nie będziemy tego ciągnąć w nieskończoność. Jak widzicie, samochód prowadzi się świetnie, spokojnie. Raz jeszcze życzę miłego oglądania. Jeszcze taka wstawka, bo czasami pytacie, co to jest. To jest zdjęcie tego czujnika, widzicie u mnie na stronie, pokazujące temperaturę i potwierdzające, że klimatyzacja jest sprawna. Tak na marginesie, na tym skrzyżowaniu skręcamy do mnie w lewo i za pierwszym budynkiem w prawo. Życzę miłego, do następnego. Proszę Państwa, jak zwykle krótkie podsumowanie. Jak widzieliście na filmie, samochód w mojej ocenie w bardzo fajnym stanie, zarówno wizualnym z zewnątrz, jak i wewnątrz, technicznym. Samochód jest do końca serwisowany, plus po przeglądzie, zarejestrowany i tak dalej. Druga sprawa, na samochód wystawiana faktura, klient nie ponosi żadnych kosztów ukrytych, czegokolwiek. Gdyby Wam, moi mili, brakowało czegokolwiek, jakiejkolwiek informacji, czy to w filmie, czy to na mojej stronie, proszę dzwonić, ja chętnie doprecyzuję, odpowiem na każde pytanie.
Raz jeszcze zachęcam do subskrypcji kanału i do polubienia kanału. W tym momencie zawsze będziecie na bieżąco z moimi ofertami. A powiem Wam tak, czasami lepiej do mnie zadzwonić, gdyż są na stanie zawsze samochody, ale z braku czasu nie wszystko ląduje w internecie. Scenic jest taką stałą pozycją u mnie. Ci, którzy kupowali, wiedzą, że mam zawsze na stanie kilka Sceników. Bardzo lubię te samochody, chociażby z prostego względu. Genialna proporcja cena, jakość, wyposażenie, koszty eksploatacji i tak dalej. Naprawdę fajny samochód. Moi mili, żeby nie przedłużać, życzę wszystkim wszystkiego dobrego. Do następnego samochodu. Proszę Państwa, jako że czasami pada pytanie, Panie Tomku, jak do Pana podjechać i tak dalej, postanowiłem zrobić krótki film z instrukcją taką dojazdu. Ja w tym momencie jadę od strony Katowic. Na wprost mają Państwo drogę w kierunku Skoczów Wisła. Z prawej strony na tym skrzyżowaniu można również wyjechać z Rybnika, a do mnie skręcamy na tym skrzyżowaniu w lewo. Już Państwo widzą taki pomarańczowo-morelowy dom po prawej stronie, to za tym domem skręcamy w prawo. Zresztą jedziemy. Ja znajduję się w drugim rzędzie i tutaj skręcamy sobie w prawo. Na wjeździe mają Państwo również strzałkę AXON-CARS. Jedziemy do końca. Na ogrodzeniu szyld firmowy. Macie tam również numer telefonu. Ja pragnę dopowiedzieć tylko kilka informacji. W zasadzie od 16 lat działam w taki sposób, że ze mną trzeba się umówić, dlatego że jestem importerem. Samochody są na zamkniętym placu i dostęp jest do nich tylko i wyłącznie w mojej obecności po umówieniu się ze mną. W razie jakichkolwiek pytań dzwońcie, pytajcie, umawiajcie się, samochody są świetne, zresztą widzicie to na filmach, oferty zawsze fajne, z akcentem na Renault, tego Renault jest dużo w różnych opcjach i tak dalej. Do zobaczenia.